Z pewnością możemy rozszerzyć ten przewodnik, dodając więcej szczegółów i refleksji na temat znaczenia wiary i jej zastosowania w różnych aspektach życia. Tajufas? Czy opierasz się na Słowie Bożym? Czy postępujesz według wiary, a nie tego, co widzisz? Pytania te odbijają się echem na przestrzeni wieków, stanowiąc wyzwanie dla serc i umysłów tych, którzy szukają głębszego połączenia z boskością. Mocne przekonanie, zrodzone ze zrozumienia i wiary w zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa i Jego zwycięstwo nad śmiercią i piekłem, jest istotą wiary, która kształtuje drogę wierzących. Wiara to nie tylko bierna wiara, ale aktywna i ciągła podróż. Kultywuje się ją i wzmacnia poprzez zanurzenie w Pismach Świętych, ciągłą refleksję i wytrwałość w obliczu przeciwności losu. To właśnie w chwilach próby ujawnia się prawdziwa siła wiary, ponieważ to właśnie w tych chwilach znajdujemy możliwości duchowego wzrostu i rozwoju osobistego, jak uczy nas list Jakuba jeden, dwa myślnik cztery. Tak jak pory roku niosą ze sobą widoczne zmiany w przyrodzie, tak nasze życie również naznaczone jest cyklami wzrostu, wyzwań i transformacji. Czasem możemy czuć się blisko Boga, doświadczając namacalnie Jego obecności, innym razem możemy znaleźć się na duchowej pustyni, w obliczu wątpliwości i niepewności. To właśnie w tych trudnych czasach jesteśmy wezwani do wzmacniania naszej wiary i ufności w obietnicę Bożej obecności w każdym okresie życia. List do Hebrajczyków jedenaście, jeden przypomina nam, że wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy i przekonaniem o tym, czego nie widzimy. To właśnie ta autentyczna wiara pozwala podobać się Bogu, gdyż odzwierciedla naszą ufność w Jego istnienie i w Jego wierność w wypełnianiu obietnic danych tym, którzy Go szczerze szukają. Historia Dawida i Goliata uczy nas, że wiara nie zna granic. Nawet w obliczu pozornie nieprzezwyciężonych wyzwań, takich jak gigantyczny Goliat, Dawid ufał Bożej ochronie i odważnie szedł naprzód, stawiając czoła wrogowi z determinacją i pewnością siebie. Jego niezachwiana wiara została nagrodzona cudownym zwycięstwem, ukazując przemieniającą moc zaufania Bogu. Obyśmy zatem naśladowali przykład Dawida, ufając Słowu Bożemu i postępując wiarą, bez względu na okoliczności, w jakich możemy się znaleźć. Bo to przez wiarę znajdujemy siłę, nadzieję i bezpieczeństwo pośród niepewności życia. Wiara to nie tylko abstrakcyjne pojęcie, ale siła życiowa, która przenika każdy aspekt naszego życia.
Pozwala nam patrzeć poza pozory i ufać suwerennemu planowi Boga, nawet jeśli ścieżki wydają się ciemne i nieznane. To wiara podtrzymuje nas podczas burz życia, prowadzi nas bezpiecznie przez wzburzone morza i wzmacnia nas, abyśmy mogli stawić czoła wyzwaniom, które stają na naszej drodze. Tak jak ogrodnik pilnie dba o swoje rośliny, podlewając je, przycinając i chroniąc, tak i my musimy pielęgnować naszą wiarę pilnie i z oddaniem. Oznacza to poświęcenie czasu na modlitwę, studiowanie Pisma Świętego i społeczność z innymi wierzącymi, wzmacniając w ten sposób korzenie naszej wiary i pozwalając jej rozkwitać i przynosić obfite owoce w naszym życiu. Jednak droga wiary nie zawsze jest łatwa i wygodna. Będą chwile zniechęcenia, wyzwania i bólu, kiedy będziemy kuszeni, by wątpić w Bożą miłość i opatrzność. To właśnie w takich chwilach powinniśmy pamiętać o niezachwianych obietnicach Boga i Jego wiecznym oddaniu wobec nas, ufając, że On jest wierny i wypełni wszystkie swoje obietnice. Wiara wzywa nas poza naszą strefę komfortu, wzywając nas do podjęcia kroków wiary, nawet jeśli nie widzimy całego obrazu. Zachęca nas do ufności w charakter Boga i Jego zdolność do przekształcenia nawet najciemniejszych sytuacji w narzędzia swojej łaski i miłosierdzia. To właśnie ta odważna wiara pozwala nam stawić czoła nieznanemu z odwagą i nadzieją, wiedząc, że nie jesteśmy sami, ale że nasz Bóg idzie przed nami, otwierając nam drogę i prowadząc nas na każdym kroku. Niech więc nasza wiara będzie jak kotwica mocna, zakotwiczona w solidnej skale Słowa Bożego, odporna na burze i niewzruszona w obliczu przeciwności losu. Postępujmy z ufnością, wiedząc, że ten, który rozpoczął w nas dobre dzieło, wiernie je dokończy aż do dnia Chrystusa Jezusa. Amen. Dawid jest inspirującym przykładem niezachwianej wiary w Boga. Stawiając czoła olbrzymowi, całkowicie zaufał boskiej interwencji, która wyzwoli jego lud. Jej historia przypomina nam o niesamowitej przemianie, jaką wiara może wnieść w nasze życie. Kiedy ufamy Bogu, jesteśmy świadomi, że nigdy nie stawiamy czoła życiowym zawirowaniom samotnie. On, Stwórca Wszechświata, jest przy nas przez cały czas, zapewniając stabilność nawet w najbardziej burzliwych okresach. Kiedy wszystko wydaje się wymknąć się spod kontroli, znajdujemy pocieszenie w świadomości, że Bóg rządzi i prowadzi nas z miłością i mądrością.
Wiara w Boga jest kotwicą wśród burz życia. Pozwala nam doświadczyć wewnętrznej stabilności, która wykracza poza okoliczności zewnętrzne. Kiedy w pełni ufamy Bogu, odnajdujemy pokój i bezpieczeństwo nawet pośród chaosu. Nasza wiara nas wzmacnia i pozwala nam stawić czoła wyzwaniom z odwagą i ufnością, wiedząc, że On jest z nami i że Jego wola zwycięży. Wiara to nie tylko bierna wiara, ale dynamiczna siła, która może przemienić nasze życie. Pobudza nas do szukania woli Bożej we wszystkim i zaufania Jego suwerennemu planowi dla naszego życia. Dzięki wierze jesteśmy wzmocnieni do pokonywania przeszkód, przetrwania trudnych czasów i doświadczenia pełni życia, jakiej Bóg dla nas pragnie. Na naszych drogach wiary znajdujemy zachętę i pocieszenie w obcowaniu z Bogiem poprzez modlitwę. Kiedy zwracamy się do Niego w modlitwie, wyrażamy naszą ufność w Jego wierność i bezwarunkową miłość do nas. Uznajemy Jego suwerenność nad wszystkim i poddajemy się Jego doskonałej woli w odniesieniu do naszego życia. W czasach niepewności i przeciwności losu siłę i nadzieję odnajdujemy w stałej obecności Boga w naszym życiu. Kiedy wzrastamy w wierze, zyskujemy siłę, aby w pełni ufać Bogu w każdych okolicznościach. Jak napisano w Księdze Izajasza czterdzieści, dwadzieścia dziewięć myślnik trzydzieści jeden, On nas wzmacnia i odnawia nasze siły, gdy na Niego czekamy. Obyśmy odważnie przyjmowali Jego słowa, ufając Jego obietnicom i pozostając niezachwiani w naszej wierze niezależnie od otaczających nas okoliczności. Pośród życiowych zmagań znajdujemy pocieszenie i nadzieję w słowach listu Jakuba jeden, sześć, które zachęcają nas do proszenia z wiarą i bez wątpienia. Obyśmy zostali napełnieni Duchem Świętym, aby w naszych sercach nie było miejsca na wątpliwości i strach. W imieniu Jezusa szukamy wiary, która może przenosić góry i żyć zgodnie z wolą Boga, całkowicie ufając Jego miłości i opatrzności. Niech nas prowadzi na każdym kroku, umacniając naszą wiarę i prowadząc do pełni życia, jakiej dla nas pragnie. Amen. List do Hebrajczyków jedenaście, pięć myślnik jedenaście daje nam głęboki wgląd w wzorową wiarę kilku postaci biblijnych. Henoch na mocy swojej wiary został przeniesiony przez Boga bez doświadczenia śmierci, gdyż podobał się Panu.
To nas uczy, że bez wiary nie można podobać się Bogu, trzeba bowiem wierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go pilnie szukają. Symboliczna jest także historia Noego. On, ostrzeżony przez Boga o przyszłych wydarzeniach, zbudował arkę, aby ocalić swoją rodzinę, stając się dziedzicem sprawiedliwości, która przychodzi przez wiarę. Abraham, słuchając Bożego wezwania, wyjechał do nieznanej ziemi, żyjąc jako cudzoziemiec w ziemi obiecanej, oczekując miasta, którego architektem i budowniczym jest sam Bóg. Sara przez wiarę poczęła i urodziła syna nawet w podeszłym wieku, ponieważ uważała na tego, który dał obietnicę jej wiernym. Kiedy na naszej drodze napotykamy wyzwania i przeciwności, drodzy bracia i siostry, musimy postrzegać je jako okazję do wielkiej radości. Wiemy bowiem, że gdy nasza wiara jest poddawana próbie, nasza wytrwałość ma szansę wzrastać i wzmacniać się. Trzeba pozwolić, aby ta wytrwałość mogła się w pełni rozwinąć, bo dzięki niej stajemy się kompletni i dojrzali, niczego nam nie brakuje. Jezus nawołuje nas do wiary w Boga, gdyż On jest w stanie dokonać niezwykłych rzeczy w naszym życiu. Jeśli naprawdę wierzymy, bez wątpienia w naszych sercach, nasze modlitwy zostaną wysłuchane. To On nas wzmacnia, gdy czujemy się zmęczeni i osłabieni, odnawia nasze siły i pozwala nam stawić czoła wyzwaniom z odwagą i determinacją. Nawet w obliczu trudności ci, którzy pokładają nadzieję w Panu, odzyskują siły, wzlatują wysoko jak orły, biegną bez zmęczenia i idą bez omdlenia. Pielęgnujmy zatem niezachwianą wiarę i całkowicie ufajmy Bogu, gdyż On jest naszą ucieczką i siłą pośród burz życia. Oprócz przykładów podkreślonych w liście do Hebrajczyków jedenaście, w całej Biblii znajdujemy niezliczone nar podkreślające znaczenie wiary. Postacie takie jak Mojżesz, który przez wiarę przeprowadził lud Izraela przez Morze Czerwone, Jozue, który podbił Jerycho zgodnie z poleceniami Boga, i Daniel, którzy pozostali niewzruszeni w wierze nawet w obliczu groźby jaskini lwa, są żywymi świadectwami potężnego dzieła, którego Bóg dokonuje przez wiarę swoich sług. Dlatego, moi kochani, w obliczu życiowych prób i udręk zachowajmy niezachwianą ufność w Bogu. Bo tak jak wzmacniał i prowadził bohaterów wiary w przeszłości, tak jest również gotowy wzmacniać i prowadzić każdego z nas dzisiaj. W czasach niepewności i wyzwań trzymajmy się obietnicy, że ci, którzy ufają Panu, odnowią swoje siły, wzbiją się jak orły, biegną bez zmęczenia i idą bez omdlenia.
Niech nasza wiara będzie latarnią nadziei i solidnym fundamentem wśród burz życia. Obyśmy wytrwali, ufni, że Bóg jest wierny i spełni wszystkie swoje obietnice i że nigdy nas nie opuści ani nie porzuci. Obyśmy w każdej przeszkodzie, jaką napotykamy, dostrzegali okazję do wzmocnienia naszej wiary i wzrostu w zażyłości z naszym niebiańskim Ojcem. Niech więc nasze życie będzie żywym świadectwem wielkości mocy Bożej działającej przez wiarę. Niech będzie uwielbiony we wszystkim, co robimy, bo w Nim znajdujemy siłę, odwagę i nadzieję, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu, które stanie na naszej drodze. Niech nasza wiara będzie odbiciem Twojej miłości i wierności oraz niech inspiruje i zachęca ludzi wokół nas, aby w pełni zaufali Panu. Amen.